Czy uderzenie statku kosmicznego w asteroidę mogłoby pewnego dnia ocalić Ziemię przed kosmiczną katastrofą? NASA postanowiła to sprawdzić. W ramach misji DART, czyli Double Asteroid Redirection Test, w 2022 sonda kosmiczna celowo rozbiła się o niewielką asteroidę Dimorphos. Plan zakładał delikatne trącenie kosmicznej skały, by nieco zmienić jej orbitę, ale stało się coś, czego nawet naukowcy się nie spodziewali. Zamiast niewielkiego szturchnięcia, impact sondy DART wywołał prawdziwą kosmiczną burzę. Z miejsca zderzenia wystrzeliła chmura odłamków niczym kosmiczny fajerwerk, a orbita asteroidy zmieniła się o wiele bardziej, niż ktokolwiek przewidywał. Co poszło inaczej, niż zakładano i czego nas to uczy o obronie Ziemi przed asteroidami? O tym właśnie opowiemy w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Piotr Kosek i zapraszam do świata kosmosu i nauki. Misja DART była pierwszym w historii testem obrony planety przed asteroidami. Sonda wystartowała w listopadzie 2021 roku i po niecałych 10 miesiącach lotu dotarła do celu. Podwójnego układu asteroidy Didymos i jej małego księżyca Dimorphos. Dimorphos ma około 160 metrów średnicy, to mniej więcej półtora długości boiska piłkarskiego i okrąża większego Didymosa o średnicy około 780 metrów co 12 godzin. Ten kosmiczny duet znajduje się około 11 milionów kilometrów od Ziemi, co ważne, nie stanowił dla nas zagrożenia. NASA celowo wybrała bezpieczny cel testu, aby sprawdzić technikę zmiany orbity asteroidy w kontrolowanych warunkach. 26 września 2022 roku DART dotarł na miejsce i z prędkością ponad 6 km na sekundę, czyli ponad 21 tysięcy km na godzinę, uderzył czołowo w Dimorphosa. To jak rozpędzony samochód, ale pędzący szybciej niż pocisk. Energia zderzenia odpowiadała eksplozji kilku ton trotylu. Zderzenie nastąpiło dokładnie zgodnie z planem. Nie jest to zwykła stłuczka. Taki impact działa jak eksplozja. Uwalnia kolosalne ilości energii, wybija krater i rozrzuca materiał na wszystkie strony. W kosmosie impakty formowały powierzchnię planety księżyców. No wystarczy spojrzeć chociażby na kratery na Księżycu. W misji DART impact był celowy. Chcieliśmy sprawdzić, czy uderzenie sondy zmieni orbitę asteroidy. Wyobraźmy to sobie. Maleńka sonda wielkości lodówki trafia w asteroidę wielkości stadionu. 11 milionów kilometrów od nas. Niesamowita celność i pokaz inżynierii. Po kolizji na Ziemi zapanowała euforia. Pierwsza próba planetarnej obrony zakończona powodzeniem. Co widzieliśmy? Teleskopy na całym świecie i w kosmosie zarejestrowały jasny rozbłysk i obłok materii unoszący się z miejsca zderzenia. Za Dimorphosem utworzył się nawet długi ogon pyłowy, niczym u komety. Znak, że z asteroidy uwolniła się ogromna ilość szczątków. DART zabrał ze sobą także miniaturowego świadka całego zdarzenia, satelitę LICIACube zbudowaną przez Włochów. Ten malutki aparat, dosłownie wielkości pudełka po butach, odłączył się od sondy tuż przed uderzeniem i przeleciał obok Dimorphosa zaledwie kilka minut po kolizji. Dzięki niemu mamy zdjęcia i nagrania trajektorii wyrzuconych odłamków z bliska.
Jednak pełne zrozumienie tego, co się stało, wymagało czasu. Naukowcy przez wiele miesięcy analizowali dane z teleskopów i z LICIACube. W końcu doczekaliśmy się wyników i okazały się one bardzo zaskakujące. Według wstępnych założeń uderzenie DART miało przekazać asteroidzie głównie pęd samej sondy, a z asteroidy spodziewano się wyrzutu drobnego pyłu i żwiru. Tak przecież stało się w 2005 roku, gdy w misji Deep Impact pocisk uderzył w kometę. Wtedy obserwowano głównie chmurę drobin. Impact DART wyrzucił z Dimorphosa mnóstwo dużych odłamków skalnych. Można powiedzieć, odłamki poleciały w kosmos na wszystkie strony, w tym całkiem spore głazy, które pomknęły z dużą prędkością. I tu kryje się sedno niespodzianki. Te duże fragmenty poniosły ze sobą ponad trzykrotnie większy pęd niż wynosił pęd samej sondy DART. Innymi słowy, wyrzucone kawałki skał zabrały ze sobą kilka razy więcej impetu niż to, co DART dostarczył w zderzeniu. Jak to możliwe? Czy nie łamie to zasad fizyki? Spokojnie, fizyka ma się dobrze, a odpowiedzią jest zrozumienie pojęcia pędu i zasady jego zachowania. Pęd oznaczamy zwykle literą P, to w fizyce iloczyn masy i prędkości obiektu. Im większa masa i im większa prędkość, tym większy pęd. To miara siły rozpędu ciała w ruchu. Przykładowo ciężarówka jadąca z prędkością 100 km na godzinę ma znacznie większy pęd niż motocykl jadący równie szybko, no bo ciężarówka ma dużo większą masę. Intuicyjnie czujemy pęd. Gdy coś nas uderzy, na przykład piłka lekarska rzucona z dużym impetem, trudniej jest nam ją zatrzymać niż lekką piłeczkę tenisową, która rzucona jest z tą samą prędkością. Pęd decyduje o tym, jak trudno zatrzymać poruszający się obiekt i jak silny efekt wywoła w zderzeniu. Zasada zachowania pędu to fundamentalne prawo przyrody. Głosi ono, że w układzie odizolowanym, czyli bez żadnych zewnętrznych oddziaływań, całkowity pęd przed zderzeniem jest równy całkowitemu pędowi po zderzeniu. Innymi słowy, pęd nie znika, tylko przechodzi z jednych obiektów na inne. Jeśli jedna bilardowa kula uderza w drugą, to przekazuje jej swój pęd i sama wyhamowuje. Suma pędu obu kul pozostaje taka sama. W każdej kolizji czy w każdym wybuchu cały pęd rozkłada się na fragmenty układu zgodnie właśnie z tą zasadą. W przypadku DART całkowity pęd, czyli suma pędu sondy i asteroidy przed zderzeniem, musiał pozostać taki sam po zderzeniu, tyle że rozdzielił się między różne elementy. Sonda miała swój pęd, asteroida była przed uderzeniem niemal w spoczynku względem sondy. Po kolizji ten pęd rozszedł się na poruszenie Dimorphosa oraz na ruch wyrzuconych odłamków. Klucz tkwi w tym, że DART nie tylko popchnął całą asteroidę, ale wręcz ją rozbił i te rozbite fragmenty uniosły znaczną część energii i pędu. Efekt można porównać do działania rakiety. Kiedy odrzucamy masę w jedną stronę, obiekt dostaje odrzut w przeciwną. I Dimorphos na moment stał się właśnie taką rakietą. Wyrzucając odłamki w pewnych kierunkach, sam został odepchnięty w przeciwną stronę z dodatkową siłą. Dlatego łączny efekt zmiany ruchu asteroidy okazał się większy, niż wynikałoby to tylko z samego uderzenia sondy. A jaki był efekt końcowy? Obserwacje zgodnie wykazały, że orbita Dimorphosa uległa wyraźnej zmianie. Przed impaktem mały księżyc potrzebował około 11 godzin i 55 minut, by okrążyć Didymosa, Po zderzeniu czas obiegu skrócił się do około 11 godzin i 22 minut, czyli orbita została skrócona o 32-33 minuty. To kolosalna zmiana jak na tak niewielki impaktor. Naukowcy spodziewali się raczej kilku minut różnicy, więc wynik przerósł oczekiwania. Ciału na orbicie można zmienić tor lotu, zmieniając jego prędkość. Jeśli zwolnimy obiekt orbitujący, spadnie on bliżej centrum i skróci się okres obiegu. Jeśli przyspieszymy, odejdzie na dalszą orbitę i okres się wydłuży. W przypadku Dimorphosa sonda DART uderzyła przeciwnie do kierunku ruchu jego orbity, efektywnie spowalniając go. A to sprawiło, że grawitacja ściągnęła Dimorphosa bliżej Didymosa i jego orbita stała się odrobinę mniejsza, a co za tym idzie szybsza. Stąd te 33 minuty różnicy w czasie okrążenia. Dimorphos krąży teraz nieco bliżej swojego partnera i wykonuje pełen obieg po prostu szybciej. Warto dodać, że choć zmiana orbity Dimorphosa wokół Didymosa była znaczna, to wpływ całego zdarzenia na orbitę tego układu wokół Słońca był praktycznie pomijalny. Mówiąc obrazowo, nie sprawiliśmy, że asteroidy nagle poleciały w zupełnie innym kierunku po swojej orbicie słonecznej. Masa sondy DART, czyli 570 kg, była bowiem mikroskopijna w porównaniu z masą asteroidy liczoną w setkach milionów ton. DART był jak komar próbujący popchnąć słonia. Mógł co najwyżej delikatnie szturchnąć małego słonika, czyli Dimorphosa, w tańcu wokół dużego Didymosa, ale nie przesunął całego układu w przestrzeni kosmicznej w zauważalny sposób. Innymi słowy, zmodyfikowaliśmy wzajemną orbitę tych dwóch ciał, ale nie zagroziliśmy Ziemi zmianą ich trasy wokół Słońca, choć część tego wybitego gruzu może w przyszłości spaść na Marsa i Ziemię w postaci meteorytów. Co oznaczają te wyniki dla przyszłości obrony planety? Przede wszystkim pokazały, że zderzenie z asteroidą to bardziej skomplikowana sprawa niż można było przypuszczać. Nie jest to po prostu kopnięcie kosmicznej piłki, która grzecznie poleci nowym torem. Trafiony obiekt rozpada się na kawałki, a te kawałki mogą narobić dodatkowego zamieszania. Mimo to cel został osiągnięty. Asteroidę udało się wyraźnie przesunąć. A gdyby kiedyś któraś zmierzała w stronę Ziemi, nawet chaotyczne wybicie z kursu jest lepsze niż nic. Lepiej, żeby minęła nas obłokiem odłamków, niż uderzyła cała. Dobra wiadomość jest więc taka, że potrafimy zmienić tor lotu asteroidy, a zła wiadomość, jeszcze nie do końca wiemy, co robimy i każdy przypadek może nas czymś zaskoczyć. Innymi słowy, standard w nauce. Uczymy się poprzez eksperymenty i niespodzianki po drodze. To jednak dopiero początek. Przed nami kolejne misje, które pomogą rozwiać te niewiadome. Europejska misja Hera, należąca do Europejskiej Agencji Kosmicznej, została wysłana w 2024 roku i ma dotrzeć do układu Didymos w 2026. Jej zadaniem będzie dokładnie zbadać skutki impaktu, pomierzyć rozmiar krateru, jaki DART wybił w Dimorphosie, szczegółowo zmapować orbitę obydwu ciał po kolizji i przyjrzeć się z bliska wszystkim tym rozrzuconym głazom. Z kolei Chińska Narodowa Agencja Kosmiczna planuje własny test, misję na przełomie lat 2027-2028. W jej ramach dwie sondy polecą do niedużej 30-metrowej asteroidy. Jedna uderzy w nią, a druga przez wiele miesięcy będzie obserwować rezultaty. A to pozwoli zebrać bezcenne dane o tym, jak różne rodzaje asteroid reagują na uderzenia. Każda z tych misji to krok w stronę zwiększenia bezpieczeństwa Ziemi. Uczymy się na bieżąco, jak najlepiej zepchnąć potencjalnie groźną skałę z kursu kolizyjnego. Misja DART udowodniła, że potrafimy działać zdecydowanie i że nauka potrafi nas zaskoczyć wynikami. Na szczęście dzięki tym zaskoczeniom wyciągamy wnioski i doskonalimy nasze kosmiczne zderzaki bezpieczeństwa. To wszystko w dzisiejszym AstroSzorcie, moi drodzy. Ja zapraszam Was do kolejnego. Trzymajcie się i cześć.